Witam drogich kolegów i koleżanki. Spotykamy się dzisiaj standardowo u mnie w altanie. No, jesteśmy po rozdaniu nagród w oddziale. To są moje trofea z roku 2022. Wkrótce tam za chwilę opowiem dokładnie, omówię każde jedno z tych trofeów, żeby nie było tam żadnych wątpliwości. Ale mam dużo zapytań, nawet wczoraj w oddziale. Jak ja to robię, że udaje mi się już od ładnych paru lat wygrywać po prostu taką dość dużą ilość tych tytułów mistrzowskich, wicemistrzowskich, no i wiadomo, i tam różnego rodzaju przodowników. Powiem tak szczerze, ja bym sobie sam z tym nie poradził. Jakbym pracował, można powiedzieć, gdzieś na wyjeździe. Od 6 lat poszłem do pracy na 8 godzin i po prostu jestem przy tych gołębiach. Czyli wiadomo, musi być jakaś w miarę systematyka przy tych gołębiach. Muszą być w miarę obloty, treningi. Następna sprawa, która mi pomaga, to jest po prostu stała metoda. Czyli chodzi dokładnie o karmienie. Nie szukam, nie zmieniam tych karm, można powiedzieć tak bardzo często. Mam kilka tych gołębników. Jeśli coś wprowadzam, to wprowadzam na jednym gołębniku. Czasami mi to poprawia się i coś wprowadzę, czasami się po prostu pogarsza, czyli nie stosuję tego dalej i po prostu te moje wyniki nie są tak odczuwalne, spadek tej formy, bo jest przykładowo na jednym sektorze tylko jakaś próba. Poza tym gołębie. Wiadomo, gołębie musi być podstawa, musi być gołąb przede wszystkim z dobrych gołębi, a poza tym no to każdy hodowca musi sobie uhodować, wytrenować, no i utrzymać w zdrowiu dobrego lotnika. Wiadomo, że tych lotników trafia się bardzo mało, wybitnych wręcz, naprawdę rzadkość, ale udaje mi się od paru lat, od 17 roku, w 17 jak zacząłem, nie schodzę z pudła już w kategorii roczne. W oddziale zawsze jestem albo mistrz, albo pierwszy wicemistrz. No, w każdym razie zawsze na pudle. To mnie cieszy ze względu na to, że jest potencjał w gołębniku rozpłodowym.
A co w tym gołębniku rozpłodowym się znajduje? No, znajdują się gołąbki, przede wszystkim część jakichś zakupów szukanych, które nie zawsze się sprawdzają. Część gołębi od moich kolegów, przyjaciół. Nie mówię, że za darmo, bo też wymieniamy się, czy kupuję te gołąbki, które już pokazują klasę na danym gołębniku przez kilka sezonów, albo nawet i kilka pokoleń. I na pewno takim gołębnikiem, który mnie bardzo mocno wspierał i wspiera, jest na pewno Piotra Bugała gołębnik. W tym roku też doszło tych gołąbków do mojego rozpłodu od niego. Kilka fajnych sztuk i przede wszystkim z bardzo dobrym pochodzeniem. Gołębie niektóre sprawdzone już w rozpłodzie, są dla mnie wypożyczane lub podarowywane lub odkupywane przeze mnie, jeśli jest taka możliwość. W tym roku mogę się pochwalić, że dotarł na mój gołębnik rozpłodowy brat 01. Wiadomo, co ta 01 była u Piotra, to był najlepszy gołąb chyba razem z Jaguarem, najlepszy gołębie jego życia. Ona sama wlatywała, powtarzała po prostu tydzień po tygodniu, dwa razy pierwsza na okręg, na ponad 19 tysięcy gołębi. I jeszcze kilka razy była pierwsza, tam w katalogu Top Hodowle jest ta samica. Zakupił ją bardzo dobry hodowca polski od Piotra. Ja mam szczęście, że mam po prostu jej brata pełnego. <clears throat> Następną hodowlą, która mi wsparła dość mocno gołębnik rozpłodowy, jest na pewno, i nie mogę o nim zapomnieć, Jurek Mrowca, który po prostu od niego zakupiłem kilkoro dzieci Brzydkiego Oka. Przez jego ręce też zakupiłem kilkoro dzieci 776, czyli z rodziny Paluch, Hirny oryginalne, które bardzo dobrze wcięły się w moje gołębie, które już mam na podwórzu. No i naprawdę nawet z krzyżówki ten gołąb w tym roku jest najlepszy lotnik okręgu i czwarty gołąb regionu. Oprócz tego hodowla taka, powiem tak szczerze, słynna w Polsce już, Przede wszystkim pod gołębnik rozpłodowy Jarek Grzankowski. Bardzo mu dziękuję, bo podarował mi kilka gołębi do gołębnika lotowego i pożyczył mi kilka gołąbków już do gołębnika rozpłodowego, na które by mnie nie było stać. No w tym teraz pożyczył mi, jest też u mnie na gołębniku wypożyczona samica córka Mai, która tam ta Maja była trzy razy pierwsza, znaczy trzy razy była na olimpiadach, wiadomo, tam te europejskie plus olimpiady takie światowe, ale trzy razy była, reprezentowała nasz kraj. Była ta samica też na pudle i sparowana też była z wybitnym gołębiem, bo z olimpijczykiem zakupionym na Słowacji. Także za to mu bardzo dziękuję. Nie mogę też zapomnieć o dwóch fajnych hodowcach, moich kolegach też. Tomek Czapliński, od niego dostałem lub zakupiłem bardzo dobre gołębie. Poznałem jego hodowlę i po prostu wybrałem, czy on dla mnie wybrał kilka fajnych rodzynków. Szczerze mówiąc, wszystko to, co u niego najlepiej się spisywało, z każdej rodziny praktycznie u mnie coś jest. I jeszcze jeden hodowca wyjątkowy, też mój kolega, wymieniamy się gołąbkami, <clears throat> jest Arek Toma, który też po prostu dość mocno, nie może niedużą ilością, ale dobrymi genami wspiera mój gołębnik. Za co mu dziękuję. Jak ja to robię w tej mojej hodowli? W mojej hodowli postawiłem na gołębie już kilka ładnych lat, można powiedzieć w 12 roku postawiłem na gołębie od Piotra Bogały. No i do tej pory najlepszym rozpłodowcem u mnie jest ten mój trzyósemek. Wiadomo, przez moje ręce przeszło kilkaset gołębi. Nie wszystko się nadało. Niektórych gołębi trzeba było po prostu się usunąć, wydać za darmo. Niektóre po prostu są kupywane, wprowadzona krew do moich gołąbków i odsprzedawane. I tak to wygląda, że co roku doprowadzam jakieś gołąbki do moich gołębi, hoduję do rozpłodu, później te gołąbki wracam na linię z powrotem na moje gołębie, zostaje krew i gołąbki, jest możliwość później u mnie do odstąpienia. I to jest tak szczerze mówiąc trzy najważniejsze, można powiedzieć, prawdy takie, które pozwalają robić mi wyniki. To naprawdę Zdrowe gołębniki, zdrowe gołębie, dobra karma, nie skakanie po medykamentach i pokarmach, nie szukania cały czas, jak to się mówi, może nie zmieniania, bo szukać to trzeba, tylko nie zmieniania cały czas, bo można sobie testować na jakimś tam sektorze, ewentualnie jak któryś kolega mi po prostu da cynka, że coś tam stosuje i się naprawdę sprawdza, ja wtedy to podchodzę do tego tak troszeczkę asekuracyjnie i daję na jednym gołębniku. Jeśli mi to wyskoczy 2-3 razy, widzę, że z tego przyspieszyło, coś pomogło, no to w automacie mogę wprowadzić na całe stado. No i wiadomo, doprowadzanie cały czas do swojej hodowli najlepszych gołębi z pochodzeniem, które po prostu możemy zdobyć, które na co nam pozwala nasza kieszeń, nasze znajomości, bo nie zawsze kieszeń, ale czasami znajomości i tyle. No i tak jak powiedziałem, w tym roku u mnie doszło kilka fajnych gołębi od fajnych hodowców. Też zakupiłem dwoje dzieci jeszcze brzydkiego oka, pełne rodzeństwo brata i siostrę do Kaśki, która była w drużynie do Mistrza Polski w kategorii chyba maraton albo C. No w każdym razie u rodziny Paluch, taka Kaśka, to była córka Brzydkiego Oka i jednocześnie wnuczka do 776. To zakupiłem teraz dwoje pełnego rodzeństwa. No i wiadomo, doszło kilka gołębi, to od Jarka, to od Piotra, to od Arka Tomy i coś tam kupiłem jeszcze na aukcjach, bo też patrzę i staram się kupić. I mam tutaj przykładowo też takie możliwości, że mogę zaproponować kolegom tam przykładowo kilka gołębi. No i na przykład mogę pokazać z potężnym papierem każdy jeden z tych gołębków i powiedzieć o nich. Mam 4 gołąbki, które na tą chwilę mogę odstąpić. Nie jest żaden poselekt, żadnego gołębia nie muszę sprzedać. Po prostu pokażę, zaproponuję. Jeśli hodowca któryś stwierdzi, że szuka takiego gołąbka i jest mu potrzebny, może się ze mną skontaktować, może go zakupić. Wiadomo, to nie są tanie gołębie, bo to nie są jakieś późniaki gołębie, czy u mnie hodowane, to są gołębie kupowane w większości za duże pieniądze i oczywiście mogę odsprzedać ich też za jakąś normalną kwotę. Każdy może mniej więcej sprawdzić, ile taki gołąb kosztuje i może do mnie zadzwonić z normalną propozycją. Oczywiście mam jeszcze jakieś tam super fajne pojedyncze młode, już takie poprzepierzane, poszczepione. Jeśli ktoś będzie chciał, mogę taką parę też uszykować <clears throat> do rozpłodu. U mnie taka parka kosztuje 1000 zł.
Za gołąbki po prostu uszykowane po najlepszych gołębiach rozpłodowych <clears throat> i tyle. A tutaj są gołąbki indywidualne, 4 pokażę. No i jak mówię, jak ktoś będzie miał realistyczną propozycję, to po prostu odsprzedam, a jeśli ktoś tam zadzwoni i w żartach sobie powie jakąś kwotę, no wiadomo, pośmiejemy, pożartujemy. Gołąbki nie są koniecznością do odsprzedania. I tak jak mówiłem, pierwszym z takich gołąbków jest gołąbek, są to gołębie starsze, doświadczone w rozpłodzie. Jest to gołąbek od Arka Tomy. Zakupiłem go sam, jest u mnie już kilka lat w rozpłodzie. Z 16 roku 108 48. Jest to gołąb, no wszystko ma w swojej budowie. Ma uskok dekalaż, pióra rozpłodowe, budowa, muskulatura, piękne oko. No, budowa też piękna. Tutaj nie można nic zarzucić. Jest gołąbek, fajne plecy. Jest to syn pistoleta. I zaraz. Jest to syn pistoleta, czyli najlepszego gołębia rozpłodowego Arka Tomy, który no po prostu dzięki niemu zrobił chyba dwu czy trzykrotnie mistrza Polski. I tam miał olimpijczyka, dwóch olimpijczyków z tej linii. A parowany był z samiczką, która wywodziła się pod Asie od Nowakowskiego, który był trzykrotnym najlepszy lotnik oddziału, okręgu, najlepszy lotnik regionu. On tam miał 12, 12, 13 konkursów i sparowany był z córką pistoleta, to znowu jest ten sam gołąbek, pistolet. Sparowany z córką pistoleta, która była pierwsza, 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 to pewnie była olimpijka, jedna z olimpijek. Także inbred, samczyk. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym gołąbku? Ten gołąbek u mnie wydał gołąbka, który jest w drużynie. Tutaj później pokażę i w GMP mistrza zrobiłem i w C kategorii gołąbek 10 042. Gołąb, syn tego gołąbka u mnie już ma na pewno 4 razy pierwszy konkurs. Ma co najmniej koło 10 konkursów w pierwszej dziesiątce, 15 na oddział. Wiadomo, nie w jednym roku, bo jakby to było w jednym roku, to by był, wiadomo, nie dobry, a byłby po prostu wybitny gołąb i starego bym w ramki chyba obsadził. Ale jak ja mówię, gołąb bardzo dobry, dobrze zbudowany, z dobrym pochodzeniem i przekazuje naprawdę geny, bo mam fajnego lotnika po nim.
Następnym gołąbkiem jest gołąbek też z wyjątkowym. Jest to gołąbek też z 16 roku. Specjalnie wybieram tutaj tych gołąbków takich doświadczonych lub które mi się powielają. Gołąbek 16 rok 04 29 57. Jest to syn najlepszego gołębia Polski w jednym roku, Małysza. Jest to oryginalny gołąb od Wieśka Kurka. Też piękna budowa. Piórka, wszystko się te oko. Na ostatnim skrzydełku, na ostatnie, kończy się pierze i ostatnie piórko dorasta. Budowa jest też śliczna, fajnie ułożony gołąbek. I z czego ten gołąbek się tak wywodzi dokładnie? Ten gołąbek się wywodzi. O jego ojcem był Małysz. 5 razy pierwszy gołąb, konkurs. Pierwszy ast z tej gołębi się wywoził też jakoś pierwszy as na WRPA, to tak samo na wspólnym gołębniku. A matka tego gołębia to jest córka Iwana. Także creme à la creme, jak to się mówi. Bardzo dobre pochodzenie. Zostawiłem sobie tutaj dwa imbredy, bo mam też inną na Iwana, bo mam podwójną wnuczkę Iwana, sparowałem z nim i po prostu zostawiłem sobie do rozpłodu. Oprócz tego wiadomo, mam kilka dzieciaków po nim w lotowym i w rozpłodowym naparowanym na moje gołębie. Następnym gołębiem unikatowym na skalę już chyba tak znaleźć i tak jak mówię, no to tamte dwoje dzieci to też znaleźć syna pistoleta lub syna Małysza, no to wiadomo, że jest ciężko. Następny gołąb jest bajeczny, jeśli chodzi o budowę. Wszystko upierzenie, muskulaturka, elegancki gołąbek. I to jest gołąbek o numerze PL 0194 43 63. Jest to oddział Połczyn Zdrój, z tego co się nie... I zaraz powiem, z czego ten gołąbek jest. To jest unikat. To jest hodowla chyba Jarek Żankowski i Mariusz, to jest gołąbek z hodowli Mariusza Chłopeckiego. Moim zdaniem i chyba nie tylko moim, najlepsze hurikany w Polsce, prawdziwe hurikany w Polsce takie to Mariusz Chłopecki, Jarek Żankowski, który no nie, po prostu nie żałowali kasy, żeby sprowadzić konkretnego gołębia. I to jest tak, jest to syn, jest to, przepraszam, po synie Hurikana 51, a ze strony matki jest córka Faraona. Faraon sparowany był z córką Super Dochman. I teraz przewrócimy te papiery i mamy tak, skserowane rodowody. Jest tutaj tak. Tu jest wiadomo rodowód Faraona, bo to córka Faraona.
Tu jest rodowód, co była sparowana córka Super Dohmen, bo Super Dohmen był sparowany z córką Kleine Dirka. No kapitalne połączenie, chyba jedno z lepszych. No i tutaj jest ten syn Hurricana 51. Także Mariusz Chłopecki uszykował kapitalne rodowody. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ta córka Faraona zdobyła 12 miejsce na WGS finału. Także kapitalnym gołąbkiem. I ostatnim gołąbkiem, którego dzisiaj prezentuję. Ja mówię, to są prezentowane gołębie. Jak ktoś stwierdzi, że chciałby do takiego gołąbka nabyć i go będzie na to, jak to się mówi, stać i będzie jakąś mi normalną propozycję złoży. Jest to gołąbek oryginalny od mojego przyjaciela Piotrusia Bugały. Też ostatnie piórko pierzy. Mam brata i siostrę. Do tego, znaczy no to tu jest brata i siostrę mam w rozpłodzie. Jest to dzieciak tej słynnej Marciszewskiej, która była czwarta w Polsce i piąta w Polsce. Tam chyba 6 razy miała pierwszy konkurs. Zaraz pokażę rodowód. Gołąbek, jak mówię, fajny, zdrowy, piórka super, jeśli chodzi o te gołąbek fajny, ułożony. Tu nie ma nic do zarzucenia. Matka ma DNA, jest w bazie, także po zakupieniu ktoś sobie może sprawdzić, bo ja mówię, ja od Piotrusia mam i może sobie ktoś sprawdzić i nie ma problemu, bo matka jest w DNA wprowadzona i jest sprzedana oczywiście do Ameryki. Matka. A z czego się wywodzi dokładnie? To tak na szybkiego. Ojcem jest gołąbek 8302, syn olimpijczyka. To był gołąb na olimpiadzie. Także w 19 roku kategoria B. I tutaj Świnekę 5000. A tu jest ta Marciszewska, która była najlepsza samica tam ale była po prostu czwarta w Polsce, 6 razy pierwszy konkurs, tak jak powiedziałem. Jako roczna 12 na 12. Kategoria G, czwarty gołąb Polski. No. W kategorii później D był piątym gołąb Polski 29. No kapitalny gołąb. Połączenia. Tutaj coś było z dołu, jakaś tam siostra olimpijki, ale ale tu jest najważniejszy, uważam też gołąb, syn faraona, którego ja miałem u siebie w hodowli pożyczonego. I ja do matki, do Marciszewskiej, do tej samicy mam kilkoro pół rodzeństwa po tym samym ojcu, bo ja miałem wypożyczonego.
No i dobrze, a teraz wracamy. Także jak mówię, jak ktoś będzie zainteresowany takimi gołąbkami, mam jeszcze inne gołąbki do ewentualnie, mówię, to jest ewentualnie, bo gołąbki u mnie się po prostu wymieniają w hodowli, nie są żadne poselekty. Te gołąbki są u mnie przyszykowane do rozpłodu i tam za te półtora miesiąca czy za 2 miesiące zacznę z tych takich właśnie najlepszych gołębi robić sobie kojarzenia i te. I może zacznijmy od tej strony. Jakie mi się udało tytuły zrobić? Udało mi się zrobić tytuł mistrza w GMP oddziału. Udało mi się zrobić mistrza w kategorii C oddziału. Udało mi się a tutaj jest najlepszy lotnik oddziału jako dorosły samiec. Pierwszy wicemistrz kategorii D. No puchary w tym roku to są naprawdę przeogromne. A jakie ciężkie. Jest tutaj mistrz 5 z 50 oddziału. O, naprawdę duże te pucharska. To było. O, tutaj jest też pierwszy wicemistrz kategorii supermistrzostwo i dwa medale. Pierwsza nagroda z lotu Bruksela 2022 i trzecia nagroda z lotu Bruksela, czyli złoty i brąz, dwa medale. Gołąbki siadły kapitalnie. No i mamy jeszcze tutaj takie o, ciężki mistrza oddziału 7 z całości. No i jedziemy dalej. Mamy tak. Najlepszego rocznego oddziału. Jeszcze. No tutaj samiczka od Arka Tomy. Trzecia z Sikiem z maratonu powyżej 800 km. Pierwszy wicemistrz w kategorii roczny, tak jak powiedziałem, od 5-6 lat nie schodzę z pudła. Najlepszy lotnik w kategorii B, 5 koeficjent z hakiem, no to jest też tak samo najlepszym lotnikiem okręgu i czwartym lotnikiem regionu. I tu jest drugi wicemistrz zespół lotników. Także mówię.
Także drodzy koledzy, receptura na wynik jest prosta. Stabilizacja, spokój w gołębniku, dobre gołębie, dobre medykamenty, dobre karmy, dobre gołębie przede wszystkim, zdrowe gołębie i tyle. Naprawdę wiadomo. I jakiegoś mądrego mieć kolegę, kolegów, dwóch, trzech, pięciu, którzy po prostu, bo człowiek jest omylny, człowiek zaczyna czasami błądzić i potrzebne jest, żeby ktoś z tych błędów człowieka wyprowadził, uspokoił człowieka, bo jeden lot nie wyjdzie, jak po prostu nie przemyślimy, nie uspokoimy się, tylko na chama będziemy chcieli ten wynik poprawić. Możemy mieć cały sezon zepsuty i całą hodowlę, jak to się mówi, roztrzaskaną na pył, bo gołębie są tylko gołębiami. Gołębie potrafią ginąć i najlepsze, a jeśli my w tym będziemy przeszkadzać, czy tam pomagać w tym, żeby ginęły, czyli będziemy dawać złą karmę, no to wiadomo, co się stanie. Z dobrego hodowcy robi się przeciętny i żyje tylko wspomnieniami, jak kiedyś było dobrze. Także ja to do swoich klientów, którzy u mnie zakupują gołąbki, jestem bardzo zadowolony, bo dużo tych klientów do mnie wraca. Wprowadziłem w ostatnim czasie takie, można powiedzieć, programy lotowe, które po prostu przekazuję hodowcom. Hodowcy są zadowoleni, bo się sprawdza. Także jak coś, można do mnie dzwonić. Powiedziałem, w sprawie gołąbków, lotów, lotowania. No i tyle, jak powiedziałem. Mam jeszcze jakieś tam pojedyncze gołąbki do odstąpienia z gołębnika rozpłodowego. Młode lub indywidualne takie gołąbki mogę odsprzedać. Także dobry lot, pozdrawiam, dziękuję.